W odcinku Ciało mówiłam o tym, że nie da się pokochać ciała, w którym nikogo nie ma. Że zanim zaczniesz coś ze sobą robić, planować, tworzyć, ćwiczyć, zmieniać, to najpierw trzeba wrócić, zamieszkać w sobie, być sobą w sobie. I może to się wydaje banalne, ale to zmienia wszystko, bo kiedy jesteś w środku, zaczynasz słyszeć już nie to, co trzeba, nie to, co wypada, tylko to, co naprawdę jest twoje. Wtedy pojawia się coś, co do tej pory mogłaś pomijać albo uznawać za przypadek. Coś, co działa poza kalendarzem, poza algorytmem, poza logiką. Czasem nazwiesz to flow, czasem szczęściem, czasem magią, ale to nie magia, to rytm. Bo są dni, kiedy wszystko płynie i są dni, kiedy wszystko się sypie. Chaos, zacięcia, milczenie, spóźnienie, ciężkość. I wtedy pojawia się pytanie, co zrobiłam nie tak? Czemu to nie działa? Czy to znowu ja? Hm, ale może to nie ty. Może to tylko nie twój czas. Może próbujesz działać w martwej godzinie. Może ciało jest gotowe na regenerację, a ty próbujesz sprzedawać. Może to, co się nie klika, po prostu nie miało się dziś kliknąć, bo rytm nie działa jak kalendarz Google. Rytm jest cichy, jest fizyczny, jest falą, która czasem unosi, a czasem każe się zatrzymać. W tym odcinku opowiem Ci o rytmie, który nie zależy od Twojej silnej woli, nie zależy od planera, ani od perfekcyjnie napisanej oferty, ale zależy od Ciebie, od tego, czy jesteś w środku, od tego, czy słyszysz, od tego, czy potrafisz się synchronizować ze sobą, z ciałem, z polem. Bo kiedy jesteś w rytmie, dzieją się rzeczy, których nie przewidzisz, ale które są dokładnie tym, czego trzeba. Samo się dzieje. Zdarzyło ci się wejść w dzień i wszystko dzieje się samo. Nie chodzi o to, że jest idealnie, ale coś się układa. Wychodzisz z domu i miejsce parkingowe czeka dokładnie tam, gdzie trzeba. Zaczynasz pisać i po chwili już wiesz, co chcesz powiedzieć. Umawiasz się na spotkanie i wszystko gra. Słowa się układają, ludzie odpowiadają z wyczuciem, nie ma spiny, nie ma przesady, po prostu płyniesz. I wtedy pojawia się to uczucie, że jesteś we właściwym miejscu, we właściwym czasie i że nie musisz się dopasowywać, że wszystko dzieje się z tobą, a nie mimo ciebie. Ale nie, nie chodzi o tak zwany dobry dzień. Nie o to, że masz dobry nastrój albo dobrze spałaś, bo znasz te dni, kiedy wszystko wygląda podobnie, a jednak działa odwrotnie.
Dzień, w którym wszystko się sypie. Nie możesz znaleźć kluczy, nie możesz się zmieścić w ciuchy, nie możesz zaparkować, jak już zaparkujesz, okazuje się, że trzeba przestawić. Wszystko idzie jak krew z nosa. Publikujesz coś i zapada cisza. Mówisz do kogoś i trafiasz w beton. Zaczynasz coś, od razu czujesz, że nie dziś. Nie ma wiatru, nie ma fali, nie ma ciebie w tym, co robisz. I wtedy pojawia się pytanie, o co tu chodzi, bo przecież nic się nie zmieniło. Ten sam dom, ta sama kawa, to samo życie, a jednak wszystko inaczej. I właśnie o tym dziś chcę Ci powiedzieć. Nie o produktywności, nie o planowaniu, nie o motywacji, tylko o rytmie. Tym, który już jest w Tobie, w Twoim ciele, w Twoim polu. I o tym, co go zakłóca, dlaczego czasem jesteś w przepływie, a czasem go gubisz, dlaczego czasem ciało działa z Tobą, a czasem robi wszystko, żeby Cię zatrzymać. Nie będzie tu wykresów, nie będzie strategii, będzie coś prostszego, <laughs> coś, co możesz poczuć w każdym momencie. I co, kiedy raz to rozpoznasz, już nigdy nie będzie tylko zbiegiem okoliczności. Rytm nie jest ideą, nie jest jakąś nową duchową modą. Nie musisz medytować ani znać faz księżyca, żeby go poznać. Wystarczy, że przestaniesz udawać, że jesteś zrobiona z betonu, bo nie jesteś. Jesteś z wody, impulsów, napięć, czułości i zmienności. I to wszystko ma swój rytm, swój wzór, swoją falę. Czasem ją słyszysz, a czasem jest za głośno. Zaraz opowiem Ci, jak wygląda ten rytm, który już w Tobie działa, nawet jeśli go nie widzisz, ale najpierw chcę, żebyś usłyszała to jedno. Wszystko z Tobą jest w porządku. A jak nie czujesz tego rytmu, to dlatego, że system Cię rozstroił. I to rozstrojenie zaczęło się bardzo dawno, tak wcześnie, że zdążyłaś uznać je za normę, ale ono wcale nie było Twoje i nie jest. I jeśli coś wewnątrz Ciebie wciąż tęskni za tym dniem, kiedy wszystko płynie, to dlatego, że pamiętasz. Twoje ciało pamięta, twoje pole też. I ono wciąż tam jest. Nie potrzebujesz nowej wersji siebie. Potrzebujesz wrócić do tego, co było pierwsze. Do rytmu. To nie przypadek, to rytm. Czasem mówimy, to był dobry dzień, albo miałaś farta. Ale to nie był fart i to nie był przypadek, to był rytm. Rytm to nie nagroda od wszechświata, nie efekt medytacji, nie coś, co masz tylko wtedy, gdy jesteś dobrą wersją siebie. Rytm to zjawisko, jak wdech i wydech, jak noc i dzień, jak fala, która się podnosi i opada.
To, że czasem płyniesz, a czasem się zatrzymujesz, to nie dlatego, że coś robisz dobrze albo źle. To dlatego, że albo jesteś w rytmie, albo jesteś od niego odłączona. I nie chodzi tu o coś wielkiego. Nie musisz znaleźć rytmu swojego życia. Nie musisz mieć aplikacji, która powie ci, kiedy masz największą produktywność. Nie musisz wyjechać do lasu, żeby to poczuć, bo on i tak już jest cały czas w tobie, wokół ciebie. To, co nazywasz dniem, w którym wszystko płynie, to dzień, w którym twoje działanie spotyka się z momentem gotowości ciała, pola, czasu. Nie jesteś spóźniona, nie jesteś za szybka, nie wchodzisz z butami tam, gdzie energia dopiero się układa. Po prostu jesteś na swoim miejscu, w tej sekundzie, z tym człowiekiem, z tą decyzją i to działa. Nie dlatego, że jesteś produktywna, tylko dlatego, że jesteś zsynchronizowana. A jak to się dzieje? <laughs> To nie jest magia, to nie przyciąganie, to zgodność między tym, co czujesz, a tym, co robisz, między tym, co mówi twoje ciało, a tym, co robi twoja głowa, między tym, co gotowe na zewnątrz, a tym, co gotowe w tobie. Gdy jesteś przed, pchasz, gdy jesteś po, przepalasz, ale gdy jesteś w, wszystko się dzieje. I tu pojawia się pytanie, które nie daje spokoju. Skoro rytm działa, to czemu tak często się gubimy? Jeśli to nie przypadek, to co go zakłóca? I zanim opowiem Ci o tym, co świat zrobił z naszym rytmem, zatrzymam się jeszcze na chwilę. Bo może najpierw warto Ci przypomnieć, że rytmu nie trzeba się nauczyć. On już jest w Tobie. Tak samo jak dzień i noc, jak fala i prąd, jak bicie serca, puls krwi. I zanim świat cię nauczył, że masz robić więcej, twoje ciało już wiedziało, kiedy działać, a kiedy nie. I właśnie od tego teraz zaczniemy, od rytmu, który już znasz, choć możesz go nie pamiętać. Rytm, który już w nas jest. Nie musisz szukać rytmu, bo on już działa cały czas. Może go nie czujesz, może jest zagłuszony, może go nie rozumiesz, bo nikt nigdy ci nie powiedział, że to, co robisz instynktownie, to rytm, ale on tam jest i działa, zanim jeszcze zaczniesz dzień. Hmm, zacznijmy od czegoś prostego. E, dzień i noc. Nie wymyśliłaś tego. Twoje ciało podąża za zmianą światła. To światło budzi kortyzol, to ciemność wywołuje melatoninę. To nie jest duchowość, to jest fizjologia. Każdego dnia masz szczyt uważności, spadek energii, punkt przełamania, fazę wycofania. To nie przypadek. To rytm okołodobowy, twoja osobista mapa funkcjonowania i nawet jeśli zrobisz sobie ekspreso o dwudziestej pierwszej, twoje ciało nadal wie, że właściwie to już pora spać.
Masz w sobie też rytmy krótsze, oczywiście takie jak fale oddechu. Wdech, pauza, wydech, pauza i znowu. Gdy jesteś w rytmie, twój oddech płynie. Gdy wychodzisz z rytmu, przyspiesza, rwie się, gubi. Zobacz, jakie to proste. Zatrzymujesz się, bierzesz głębszy wdech, czujesz, jestem znowu w sobie. To nie jest technika oddechowa, to twój naturalny kod. Masz też rytm miesięczny i nie chodzi tylko tu o menstruację. U kobiet ten rytm jest biologicznie widoczny, hormonalny, niemal wdrukowany w tkance, ale u mężczyzn też istnieje. Działa jako rytm działania, wypalenia, powrotu. W ciele kobiety ten rytm to cztery fazy. Zatrzymanie, wtedy jest menstruacja. Energia i planowanie, folikularna. Ekspresja, owulacja. Wycofanie, lutealna. I to nie są nastroje. <laughs> To jest chemia, przepływ, dostępność zasobów. To dlatego w jednym tygodniu czujesz, że możesz góry przenosić, a tydzień później chcesz zamknąć komputer i zniknąć na zawsze. Nie jesteś niestabilna, jesteś rytmiczna. Są też rytmy roczne, pory roku. Cały czas ich doświadczasz. Wiosną działamy, latem jesteśmy ekspresyjni, jesienią zaczynamy zwalniać. Zimą zamieramy, przetwarzamy, odpoczywamy. Nawet jeśli to brzmi banalnie, popatrz, czy naprawdę masz tą samą energię w styczniu, co w czerwcu? Czy twoja kreatywność nie ma cyklu? Czy nie masz miesięcy, kiedy chcesz tworzyć i tygodni, kiedy nie chcesz rozmawiać z nikim? To nie jest słabość, to fala. I każdy, kto ją rozumie, przestaje żyć przeciw sobie. Masz też rytm organów, choć nikt ci o tym nie mówił. W tradycyjnej medycynie chińskiej każdy narząd ma swoje godziny aktywności i regeneracji. Współczesna nauka zaczyna to potwierdzać. Jelita są najbardziej aktywne rano, wątroba intensywnie detoksykuje w nocy, serce ma szczyt około południa. To znaczy, że kiedy robisz coś pod siebie, twoje ciało działa z tobą, ale gdy jesz o dwudziestej trzeciej, pijesz kawę na pusty żołądek albo śpisz od trzeciej do dziewiątej, twoje ciało robi co może, ale płynie pod prąd i w końcu się męczy. Masz też rytm emocjonalny. Masz poranki lekkie i poranki, kiedy wszystko ciąży. Masz dni społeczne i dni wycofania. Masz czas kontaktu i czas ciszy. Nie wszystko da się wytłumaczyć, ale wszystko da się poczuć. Jeśli tylko przestaniesz siebie oskarżać o lenistwo, huśtawkę, brak motywacji i zaczniesz widzieć rytm.
I wreszcie, masz rytm relacyjny i rytmy działania. Niektóre dni są idealne na spotkania, flow, obecność, klarowność. Inne wszystko się sypie, nieporozumienia, spóźnienia, zgrzyty. Znasz to. Znasz ten dzień, kiedy publikujesz post i on po prostu jakoś tak sam idzie. Znasz ten moment, gdy ktoś do ciebie pisze, dokładnie wtedy, gdy pomyślałaś o nim. To też rytm, pole, synchronizacja. Nieprzewidywalna, ale nieprzypadkowa. I teraz punkt kluczowy. To wszystko już w tobie działa. Nie musisz w to wierzyć. Wystarczy, że przestaniesz to ignorować, bo rytm to nie wiedza z książki, to nie metoda, to nie technika. To twój kod biologiczny, emocjonalny, energetyczny, to twój naturalny zapis, to część ciebie. Jeśli się w niego wsłuchasz, zobaczysz, że ciało wie, pole wie, czas wie. I że ty też możesz wiedzieć, zanim coś się wydarzy, zanim popełnisz błąd, zanim się spalisz. Bo rytm ostrzega, pokazuje, prowadzi, ale tylko wtedy, gdy jesteś w ciele. I zanim opowiem ci, co ten świat zrobił z tym rytmem, chcę, żebyś zapamiętała jedno. Rytm nie jest magią, nie jest ideą, nie jest religią ani manifestem. Nie możesz go wymedytować, wyjogować ani afirmować do znudzenia. To nie jest luksus dla wtajemniczonych, to jest ciało w działaniu. I właśnie dlatego bywa taki trudny, bo żyjemy w świecie, który odciął nas od prostych rzeczy. W świecie, w którym wszystko stoi na głowie. Ale rytm to twój naturalny stan działania i masz do niego dostęp zawsze, jeśli tylko przestaniesz iść pod prąd. Zakłócony rytm. Kiedyś wiedziałaś, nie z książki, nie z podcastu. Czułaś, kiedy coś ma się wydarzyć, kiedy jest czas na działania, kiedy nie. Nie potrzebowałaś kalendarza, planera, aplikacji. Potrzebna była tylko cisza i ciało. Ale potem przyszedł świat i zaczął krzyczeć głośniej niż twój wewnętrzny głos. Szkoła nauczyła cię, że działanie nie ma związku z rytmem, tylko z dzwonkiem. Że nieważne, czy jesteś zmęczona, czy gotowa, masz zrobić sprawdzian. Plan dnia wtłoczył cię w ramy, które nie pytają o twój rytm. Ósma praca, dwunasta obiad, osiemnasta siłownia, dwudziesta pierwsza Netflix, a ty w środku odklejona. Bo może twój czas dopiero się zaczynał, albo właśnie kończył. Technologia rozciągnęła dzień do granic, zatrzymała noc, wygasiła ciało, a potem dała ci aplikacje, które miały ci ten rytm przywrócić. Społeczny program wmówił ci, że rytm to lenistwo, że produktywność to cnota, że na odpoczynek trzeba sobie zasłużyć, a przestoje to słabość.
Trauma i stres zrobiły resztę, bo kiedy ciało jest w stanie alarmowym, nie czuje rytmu, czuje tylko muszę przetrwać. A rytm to luksus, którego ciało w strachu nie zna. I nagle jesteś w miejscu, w którym wszystko robisz dobrze. Masz plan, masz intencje, masz cele, ale nic nie działa. Albo działa, ale z wysiłkiem, jakbyś ciągle szła pod wiatr, jakbyś próbowała wsadzić klucz do złego zamka. I to nie znaczy, że jesteś niewystarczająca, to znaczy, że jesteś rozstrojona. I nie chodzi o to, żeby teraz rzucić wszystko i medytować w lesie, tylko o to, żeby to zobaczyć. Zobaczyć, gdzie rytm został zakłócony, gdzie go zgubiłaś, gdzie go zagłuszyłaś i gdzie wciąż możesz go odzyskać. Czasem wystarczy jeden oddech, jedna minuta ciszy przed podjęciem decyzji, jedno jeszcze nie teraz. Rytm nie wraca z planu, wraca z pauzy. Ale zanim ci opowiem, jak go przywrócić, zatrzymam cię jeszcze na jednym bardzo ważnym pytaniu. Skoro świat tak skutecznie zakłóca rytm, to jak my same robimy to sobie codziennie? Jak same się rozstrajamy? Nie potrzeba już systemu, żeby się rozstroić. Robisz to sama, codziennie, nieświadomie. Bo system wcisnął ci przycisk autopilota i teraz, nawet kiedy z niego wyjdziesz, twoje ciało wciąż tańczy nie swój taniec. Działanie z przymusu, nie z impulsu. Robisz, bo trzeba, bo masz okienko, bo ktoś czeka, bo w planie tak było, nie dlatego, że przyszło, nie dlatego, że ciało powiedziało teraz. Przekraczanie pauzy, czujesz, nie mam siły, ale robisz jeszcze jedno i jeszcze jedno, bo jak odpoczniesz, to potem będzie gorzej, bo przecież już prawie skończona, przecież rytm zawsze zaczyna się od pauzy. Planowanie z głowy, nie z ciała. Masz świetny kalendarz, kolory, bloki, fazy, ale nie masz siebie. Nie sprawdzasz, czy dziś jesteś do tego gotowa, co masz zrobić, tylko czy jest wolny slot. Brak mikroresetów. Siedzisz godzinami bez przerwy. Przewijasz, klikając dalej niż zamierzałaś. Nie wstajesz, nie mrugasz, nie oddychasz, a ciało potrzebuje miniatur rytmu, żeby utrzymać jego całość. Kolejne przebodźcowanie dopaminą. Jeszcze jedno powiadomienie, jeszcze jedno strony, jeszcze jedno pali się. I nawet jeśli robisz coś zgodnie z planem, robisz to na chaosie, bo twoje ciało jest już zaciągnięte w tryb reakcja, bodziec, scroll, reakcja. To nie są wielkie błędy, to są mikrorozstrojenia, ale jeśli robisz je codziennie, to ciało przestaje czuć. Nie czuje, że jest czas, nie czuje, że jest przestrzeń, nie czuje, że może działać z impulsu, nie z przymusu. I nawet kiedy rytm zacznie pukać, nie usłyszysz go, bo uszy masz pełne hałasu, a dłonie pełne roboty.
Nie chodzi o to, żebyś teraz rzuciła wszystko i zaszyła się w klasztorze. Chodzi o to, żebyś przestała rzucać się na wszystko, co się dzieje, bo jeśli nie zostawisz w sobie czystej przestrzeni, rytm nie ma gdzie wrócić. Ale jeśli dasz choć trochę przestrzeni, to on wróci naturalnie, czasem znienacka, czasem jak znajomy zapach, czasem jak wolne miejsce parkingowe, jak odpowiedź, która przychodzi szybciej niż zdążyłaś zapytać. I wtedy już wiesz, to nie był przypadek, to twój rytm. Znów cię znalazł. Kiedy rytm wraca? To się czuje. Nie da się tego zapisać w planie, wrzucić do tabelki, ani zaprogramować w Notion. Ale kiedy rytm wraca, wiesz. To nie jest fajerwerk, to nie jest eureka, to jest zgodność. Wszystko się zgadza, bez wysiłku, jakby życie znało twój kod. Jakbyś weszła w nurt rzeki, która już płynęła i czekała tylko na ciebie. Zdarzenia same się układają. Myślisz o kimś i ta osoba pisze. Publikujesz coś i reakcja przychodzi szybciej niż zwykle. Wychodzisz z domu i dokładnie wtedy przestaje padać. <laughs> To nie czary, to synchronizacja. Czujesz też lekkość decyzji, bez miliona analiz, bez rozpisywania za i przeciw, bez duszenia się pytaniami. Jest po prostu tak. Bez uzasadnień, bo ciało już wie. Nie musisz się też motywować, nie szukasz impulsu z zewnątrz, nie grzebiesz w inspiracjach, nie budujesz napięcia. Działanie samo się pojawia, jakby było po prostu kolejnym krokiem tańca. Pojawia się też naturalna przerwa, bez dramy, bez poczucia winy, bez strachu, że coś przegapisz. I ciało mówi, teraz pauza i ty tego słuchasz. To nie znaczy, że wszystko staje się łatwe, to znaczy, że przestajesz się szarpać. Nie jesteś już przeciwko sobie, nie ciągniesz siebie wbrew sobie, nie pchasz życia, tylko pozwalasz mu się wydarzyć. To nie jest bierność, to jest spójność, ale uwaga, to nie strategia. Nie da się zrobić rytmu, jak robi się plan marketingowy. Rytm wraca, kiedy dasz mu miejsce. Nie kiedy go wymusisz, nie kiedy go zinterpretujesz, tylko kiedy przestajesz go zakłócać. I tu czasem pojawia się głos. Ale ja nie mogę, mam dzieci, mam etat, ja mam terminy. Nie mogę wybrać sobie rytmu. I ten głos jest ważny, bo czasem naprawdę nie możesz wybrać, ale możesz zobaczyć i to zmienia wszystko. Żeby ci to lepiej pokazać, opowiem ci historię Agnieszki, jednej z kobiet, z którymi pracowałam. To historia o tym, że rytm nie zawsze działa wtedy, kiedy najbardziej się starasz. Czasem działa, kiedy po prostu jesteś. Agnieszka to kobieta, która działa w edukacji online. Prowadzi warsztaty, robi webinary, zna swoje tematy, czuje się w nich pewnie. Ale są momenty, kiedy wszystko idzie jak po grudzie.
Robi kampanię, przygotowuje wszystko perfekcyjne, posty są, mail poszedł, strona działa, ludzie klikają, ale na webinar przychodzi garstka, a z tych, co przyszli, nikt nie kupuje. I wtedy się zaczyna. Może wybrałam zły temat, może cena była za wysoka, a może po prostu ja nie jestem wystarczająco dobra jeszcze. Znasz to, prawda? Ale potem dzieje się coś dziwnego. Kilka tygodni później Agnieszka robi live, tak zupełnie spontanicznie, bez planu, bez kampanii, w dzień, kiedy czuje, że chce się czymś podzielić. I co się dzieje? Ludzie przychodzą, zadają pytania, komentują, piszą maile, ktoś kupuje stary kurs, który nawet nie był promowany. I Agnieszka się dziwi. Ale przecież to był tylko live, nawet nie miałam slajdów. <laughs> A ja jej mówię, bo tamten webinar był zaplanowany z głowy, a ten live był z rytmu. Bo rytm to nie tylko plan. Rytm to pole gotowości. I czasem, kiedy robisz wszystko dobrze, ale nie jesteś gotowa ty, nie jest gotowe ciało, nie jest gotowe pole, to nie zadziała. A czasem robisz coś z ciała, z impulsu i to rezonuje. I nie da się tego przewidzieć, ale można to rozpoznać. Wtedy, gdy działanie nie kosztuje cię siły, bo jesteś zsynchronizowana z momentem, z czasem, który naprawdę jest twój. A jeśli nie mogę z tego wyjść? Może słuchasz tego wszystkiego i myślisz, hehe, to brzmi pięknie, ale ja nie mam takiego luksusu. Ja mam dzieci, mam etat, mam faktury, mam kalendarz ustawiony z góry, mam ludzi, którzy na mnie liczą, mam system, który mnie trzyma. I masz rację, masz to wszystko. I nie zawsze da się z tego wyjść. Ale możesz zacząć to widzieć. Widzisz, kiedy działasz nie ze swojego rytmu. Znasz to uczucie, robisz coś i czujesz, że to nie ty. Albo że jesteś pięć kroków przed sobą, albo że ciało zostało w tyle, a ty jedziesz na samej głowie. To już jest widzenie, to już jest rytm, tylko jeszcze nie zrealizowany, ale rozpoznany. Widzisz, co cię rozstraja. Ten Zoom o dziewiętnastej, to spotkanie, które wypadało odwołać, to zadanie, które miało być małe, a zjada ci trzy dni, ten bodziec, który wchodzi, zanim zdążysz powiedzieć nie. Nie musisz od razu reagować. Ale kiedy widzisz, już się nie zgadzasz i to zmienia wszystko. Zaczynasz mówić, to nie moje tempo. Nie jako wymówka, jako diagnoza. Bo czasem naprawdę jesteś zmuszona iść nie swoim rytmem, ale jeśli to widzisz, już się nie stapiasz z systemem, działasz poza nim. Już wracasz do siebie, do twojego ja. Nie chodzi o to, żebyś była idealna. Nie chodzi o to, żebyś nagle rzuciła wszystko i robiła tylko to, co czujesz. Chodzi o coś mniejszego, ale bardziej rewolucyjnego. Mikrozgodę.
Nie udaję, że mi pasuje, jeśli mi nie pasuje. Nie wmawiam sobie, że tak trzeba. Nie tworzę duchowych teorii, że wszystko jest lekcją. I już ta jedna zgoda na widzenie to jak zostawienie uchylonych drzwi. Przez nie wchodzi rytm, bo rytm nie zawsze przychodzi z tamburynem i kadzidłem. <laughs> Czasem przychodzi jako spokój, czasem jako nie. Czasem jako zrobię to jutro, bo dziś nie jestem gotowa. I to już jest synchronizacja, nie z kalendarza, z sobą. Bo może nie da się wyjść z narzuconego rytmu, ale da się w niego głębiej nie wchodzić. Rytm się nie kończy. To dopiero początek. Może dziś nie zrobisz nic i może właśnie dlatego coś się zacznie. Może twoje ciało pierwszy raz od dawna nie musi się spieszyć. Może pierwszy raz nie pytasz, co jeszcze powinnam zrobić, tylko czy to naprawdę moje tempo? W tym odcinku mówiłam o rytmie, ale nie da się tego opisać do końca w trzydzieści minut, tak o w jednym nagraniu, bo rytm to nie temat, to całe pole działania, twoje ciało, twoje decyzje, twój dzień. To, czy jesteś zestrojona, czy tylko dostosowana. Jeśli czujesz, że to cię poruszyło, że coś w tobie mówi chcę więcej, to chcę ci powiedzieć jedno. To, co usłyszałaś, to dopiero początek. Cała historia o rytmie toczy się dalej, poza publicznym obiegiem, w miejscu, które tworzę z intencją dla tych, którzy chcą wejść głębiej. Nie tylko słuchać, ale zobaczyć siebie. Nie musisz mieć doświadczenia, nie musisz być specjalistką od ciała, kalendarza, cyklu. Wystarczy, że masz w sobie to ciche. Hmm, to wystarczy. Na Patronite czekają przestrzenie, w które możesz iść dalej, głębiej, mocniej, ale zawsze w swoim rytmie. Bez presji, bez algorytmu, bez lajków i feedów. Tylko ty, twoje pole i to, co naprawdę chcesz zobaczyć. Bo rytm nie kończy się na dźwięku, nie kończy się na tym podcaście. Rytm to życie i pytanie, które może je zmienić. Co, jeśli to moje tempo było dobre od początku? Dziękuję, że jesteś. I jeśli zechcesz, do usłyszenia tam, gdzie rytm już nie musi się tłumaczyć.